Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku z gry Jurassic World The Game. Już wam mówię, co dzisiaj będziemy robić. Słuchajcie, bo tutaj odblokowała nam się tutaj ta druga wyspa. I oczywiście sobie ją tutaj gdzieś rozbudujemy i tu będziemy potem trzymać swoje część dinozaurów. Tu chyba przełożę takie słabe dinozaury, które tak naprawdę mi się do niczego nie przydadzą za bardzo. A tam będę trzymał te, co mi się będą przydawały. Więc sobie tutaj rozbudowałem trochę. Zrobimy sobie jeszcze, co tu dzisiaj było do roboty. Battle Stage 1 lub 2. I właśnie kupimy sobie Gyrosphere'a. No, nagrody nie są zbyt dobre. Też jest trudno dosyć grać, ale to jest bardzo fajny tryb. Bardzo przyjemny. Dobrze, pierwsze mamy takie. No najlepszy to jest raczej ten pierwszy, więc go bierzemy. Drugi. Na pewno środkowy odpada. Albo pierwszy, albo ostatni. Wiecie, chyba wezmę tego ostatniego. Kolejny. Albo drugi, albo trzeci. No trzeci wydaje się najlepszy. I ostatni. Albo drugi, albo trzeci. Ojejku, jakie to są mocne. Trzeciego sobie weźmiemy, tak. I ostatni został. Tu pasowałoby wziąć jakiegoś jeszcze tego. Pierwszy znowu oczywiście odpada. Drugi lub trzeci. Tu by się przydała ta, ale znowu ten jest chyba trochę lepszy. Słuchajcie, biorę drugiego. No i nie wiem, z czym tu będziemy walczyć. Że co? Czego z tak mocnymi? Halo? Już na pewno tego stracę. Czego takie mocne?
No to będzie ciężki bardzo draft. Draft Gyrosphere. Pewnie nam się nie uda go wygrać. Bo to jest już w pierwszej walce. To jest takie mocne. Właśnie wszedł nowy update, gdzie dodał właśnie tego pana, co mamy na środku. Jest to Scorpius Rex, jak się nie mylę. Dobra, ja zachowuję. Nie no, no kurde, no nie są za mocni. No i ten za jeden mi już prawie całe życie zbija. Teraz na co zmienić? Ten czy ten? Ten ma i tak więcej ataku. Ale zmienię na tego. I dwa sobie zachowam. Ten ma dwa. Zmienił i ma jeden, gdzie też mi może dosyć mocno siachnąć. Ale tego nie zrobił. Robię 2 i 3. Nic nie zrobił. Ma 3. Teraz mi nie za wiele zrobi. Chociaż wiele, bo prawie 500. To jest bardzo dużo. Czy zmieniać, czy nie zmieniać? Dobrze, nie zmieniam. 5, żeby go zabić. I potem jestem prawie kill. Pierwsza walka już jest ciężka. Dobrze, nic nie zrobił. Daję 3-1. Ma 6. Za 6 jest chyba po mnie lub prawie. Oby mnie nie zabił. Dobra, nie zabił mnie. Ostatni będzie na mnie efektywny, czy nie? Nie, ja będę na niego efektywny. Ale i tak za dwa mnie zabije. Więc nie daję dwóch tarcz. Więc jeden umarł i drugi prawie nie ma życia. Prawie też umarł drugi. Ciężkie to jest.
Bardzo ciężko. Co prawda straciły życie tylko dwa moje najgorsze, ale no jednym rodzajem tego raczej nie wygram. No nie, no kurde, no zobaczcie, co to jest. Co tu zrobić teraz? Wezmę sobie tak, tak, tak. Ten po to jest, żeby ten misiek... Chociaż nie, my będziemy efektywni na tego miśka. No to dobra, to zróbmy takie coś. Tamtego jeszcze przetrzymajmy do kolejnej walki na zbieranie punktów. Teraz nie chciałbym stracić zbyt dużo życia. I chciałbym to wygrać tym naszym najlepszym. Żeby tak maksymalnie... No żeby nie zjechało mu z pół życia. Potem już będzie ciężko. Z dwa mi już zwali 800. Ale musimy to zaryzykować. Potem będziemy mieli otwartą drogę. Dobra, i właśnie to zrobił. 2000 życia nam zostało. Jakieś 400. Dobra, robimy. No z 500 zawali. Jakby zaatakował. A pewnie zaatakuje. Zmienił i ma jeden, okej. I nic nie zrobił. Wezmę sobie 3 tarcze i 1. Dobra, dał jedną tarczę, więc nic mi teraz nie zrobi. A jakby teraz zaatakował, by było normalnie, bym miał... Dobra, zaatakował, może mieć jedną tarczę. Więc raz, dwa, niestety trzy, tak. I muszę tak to zrobić. Dobra, miał jedną tarczę, ale i tak, jak za 3 wejdzie, to już zostanie mi mniej niż 1500 życia. Błagam, nie wchodź, nie wchodź. Wszedł za 3. No niestety. 1500 życia nam zostało, połowę. Nie chciałem, żeby się to stało, ale stało się.
Dwie walki za nami. Stracony jeden. Jeden jest ubity do połowy i drugi prawie umarł. To ten najlepszy. Dobra, znowu są tu takie. Co tu robić? Co tu robić? Dobra, trzymam go do czwartej walki. Dobra, wychodzimy z tego. I bierzemy znowu tak. Okej. No, teraz żeby on tylko przeżył. Dobra, znowu robimy taką samą taktykę. Dobra, i znowu on atakuje. Teraz już jestem chyba na hita. Tak czy nie? Nie, jeszcze nie będę u niego na hita. Atakuj, błagam cię. Dobra, a zaatakował. Jakbym jeszcze to przeżył. Nie, no i tak tego nie zrobimy tak. Dobra, ja to muszę zrobić tak. Nic teraz nie zrobił. Dobra, robię tak. Dał jedną tarczę. I tak jestem zabity. No i najlepszy zginął. Teraz może mieć jedną tarczę. Nie no, aż 4 muszę w niego wpakować. Nie no, ten draft się nie uda. Teraz jak wpakuję we mnie te 4, to bardzo dużo oberwę. Nie zrobił nic. Ja daję w tarczę 4. No teraz będzie mógł mi zawalić za 6, czyli 2 wejdzie, więc pewnie to zrobi. Za 5. 1 wszedł. No więc trudno jest bardzo, bardzo jest trudno.
Trzy walki wygrane. Dużo zostało, no. No nie udał nam się ten draft. Tutaj jedziemy takim czymś. Ten chce, żeby przyblokował tego. Żeby tu zginął jeden, to jeszcze może będę miał szansę. Żeby były same te śniegowe. On atakuje, więc ja daję sobie tarczę. Ma jeden teraz. Zaatakował. Dobra, robię dwie tarcze. Będę grał pasywnie. On nic nie zrobił. Nie no, muszę zmienić i zachować. On dał dwie tarcze. Ma trzy, więc teraz na pewno zaatakuje. Będzie potem odkryty. No chcę jeszcze tą walkę wygrać. Następna już na pewno raczej się nie uda. 3. Tak i tak. Jeszcze pewnie ten mi umrze i potem już zostanie jeden. Jakby teraz nie zaatakował, albo zaatakował za dwa. Nic nie zaatakował, okej. Ja walę 4 i 1. Dał 3. Zachował 1, więc może mnie za maksymalnie raz uderzyć. No i dobra, zrobił to. Teraz jest całkowicie odkryty. 3, no i 2 w tarczy. Nie no, to walkę wygram. No ale z tamto będzie na pewno bardzo ciężko. Ten mi za 2 nie za dużo zawali. No nie no, połowę życia zabierze. Dobra, ale zaatakował tylko za 1. On ma tyle życia, że ja nie dam rady go zebrać. Dobra, teraz mi nic nie zawali, okej. Ale jakby zaatakował teraz za 4. Nie, znowu atakuje za 1. To ja daję 3 i 1. On ma teraz 5. No może mi tyle zadać. Ale zaatakował za 3, więc może mieć dwie tarcze. Za 3 go i tak nie zabije.
3 i 2. Dał dwie tarcze. Ma 4. Znowu za 1, więc może mieć 3 tarcze. Dobra, możemy się tam z nim tak trochę pobawić. Dobra, teraz będę miał już 7. Ale on teraz będzie miał 6. Czy mnie nawet zabije? Zaatakował za 5. Okej. Jeszcze żyje. No ale no, nie ma szans, żebym wygrał tamtą walkę. <clears throat> Nie ma szans. Ostatnia walka i co tu jest? No nie, no efektywne są. Też nie są wcale tacy dobrzy. Pierwszy jest taki. Okej. Okay. Jak to się uda? Chociaż nie, no ten ostatni jest taki dobry. To bardzo dobry. Ale jakby się to udało. O, to by było coś wielkiego. I dobra, ja go mam na hita. Więc już to robię. I zostały efektywne teraz. Gdzie ten wali? Nie no, za dwa mnie nie zabierze. Chociaż nie powinien, przynajmniej. Chociaż nie no, no on ma tyle życia. Tak i tak. Ryzykuję bardzo. Ej, dobra, on się mnie boi. Nie zabierze mi zbyt dużo teraz. Dobra, teraz słuchajcie, jest największe ryzyko. Jeśli by to dobrze weszło, to mamy wygraną, jeśli mnie zaatakuje. Nie zaatakował, ale... Więc raczej to jest przegrana. No raczej to jest przegrana, no bo... Czy za 4 go zabiję? Nie zabiję go za 4. Trudno. Przegrana to będzie. Teraz jeszcze na 2 hity. Nie no, to nawet gdybym chciał, to to jest przegrana. Robię coś bardzo ryzykownego. Już to i tak się nie uda. Nie no, dobra, leżę. Więc nie udało się tego zrobić. Ale i tak dosyć dobrze było. No, come on.
Dobrze, ale jeszcze przynajmniej możemy sobie odebrać tu tikety. Wejdzie coś czy nie? Nie, nic. Jeszcze sobie kupimy kolejny. O, jeszcze mamy to. Stegozaur. Okej. Dobra. I jeszcze sobie co zrobimy? Ej, tu są jakieś eventy nowe. Ale to innym razem. Zrobimy sobie tutaj jeszcze tak na dzisiaj Battle Stage'a jednego. Wypróbujemy sobie nasze nowe dinozaury. Weźmiemy sobie jeszcze jakoś tak. To są dwa nowe dinozaury. Czy nie są nowe, ale są zewoluowane na 20 poziom. I sobie je wypróbujemy w tym Battle Stage'u. Czy pyknie, czy nie pyknie. Dobra, ja go na hita nie mam, więc sobie zachowam. Zmienił i ma jeden. Nic nie zrobił. To ja daję tak i tak. Bo on mnie ma... Nie wiem, czy mnie ma na 2, czy na 3. Robię tu i tak. Dał 1, więc zachował 2. I oby mnie nie miał teraz. Dobra, zaatakował za 4. Więc może mieć jedną tarczę. Nie są to najwyższej klasy te moje dinozaury, ale dają sobie spokojnie radę. No i cyk, jeden poszedł. Są w tej jednej z lepszych. Są jednymi z lepszych, ale nie są najlepsze. Zmienił. I zaatakował za 3, czyli chyba za wszystko. No na pewno. To jest kolejny nowy. On się mi na pewno przyda. 3 i 2, bo jeszcze mam jednego. Poszedł. No i dobra, jest nasz.
Cyk. Poradziłem sobie dwoma. Więc tak średnio dzisiaj wyszło. Teraz trochę DNA dostanę. Dobra, ale słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. No jest to jeden z odcinek to jest zaraz koniec serii, jeden z ostatnich. Ale jeszcze chwilę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć.